Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i w dzisiejszym odcinku wstrząśniemy trochę mobami. Zapraszam! Chodzi oczywiście o artefakt Wielki Wstrząs. Gdy aktywowany jest Wielki Wstrząs, kilka twoich kolejnych ataków wręcz powoduje, że moby eksplodują. Obrażenia od artefaktu mamy ponad milion czterysta obrażeń, czas odnawiania jest dosyć szybki, osiem sekund i Wielki Wstrząs możemy zdobyć w miejscówce z Netheru. Jest to między innymi Forteca Netheru oraz Wypaczony Las. Oprócz tego oczywiście też wiejski kupiec nam może taki artefakt zapodać, ewentualnie kupiec luksusowych towarów, uderzając gołymi piąchami w ogromnym damage'u w ilości jeden. Zobaczcie, jaka to jest prędkość, miazga, miazga. Ale kiedy użyjemy wielkiego wstrząsu, zobaczcie, dzieje się wybuchowa impreza i lecimy. Patrzcie. I to jest ten efekt, który dzisiaj sobie przetestujemy trzykrotnej ilości, także do dzieła. Dawno nie grałem Jungle Awakens i tak w sumie nasza miała ochota na płaskowy szpant. Myślę, że w dżungli będziemy mieli e, tutaj szansę wykazać się z tymi artefaktami. Jest tam dużo mobów, dużo creeperów, dużo, dużo mobów do rozwalenia. Zobaczycie, że ten artefakt jest naprawdę niezły. No, robiąc próbę odnośnie tego odcinka, no jestem zdziwiony, że to tak dobrze działa i na Apokalipsie plus dwadzieścia pięć. E, Także dobra, mamy trzy takie same artefakty ubrane. No i też tutaj takie pytanie do was, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś artefakty z tej serii? Też będziemy sobie używać trzech naraz. Także ciekaw jestem, co o tym myślicie. Które artefakty jeszcze chcielibyście zobaczyć? Ja oczywiście mam już kilka propozycji ciekawych do nakręcenia. Uderzamy raz i po milion osiemset. Po lewej stronie mamy wybuchową imprezę. Też śmiesznie to brzmi. No i zobaczcie, jak działają te artefakty. Mamy je trzy do użycia, ale jeżeli użyjemy jednego z nich, reszta staje się niemożliwa do kliknięcia. I to w sumie jest fajne i niefajne, bo, bo nie możemy mieć po kolei tych czterech ataków. Jeżeli macie karwasze, no to bardzo szybko będziecie tracić ten artefakt, ale zobaczcie, ja sobie klikam raz. Patrzcie, to cały czas działa. Minie mi ten artefakt, tak? I mogę już uruchomić kolejny, cyk, numer dwa. Mam też y, łuczek na regenerację artefaktów, co mi jeszcze bardziej temat przyspieszy. Elegancko to działa. Myślę, że damy radę spokojnie z tymi artefaktami tutaj. Postaram się jak najbardziej, jak najczęściej używać właśnie wielkiego wstrząsu. Tutaj te wiedźmy będą naprawdę nam uprzykrzać życie. Tutaj będzie całkowicie inne doznanie, ale to <laughs> działa dobrze, po milion osiemset, co jest grane? Niezła impreza, co? Dobry tytuł na odcinek. Oj, te wiedźmy zenchantowane tam są u góry. Ajajaj. Cyk. Patrzcie, i to też działa obszarowo. Wchodzimy w spota i wszyscy obrywają. Takie mam wrażenie właśnie, z tego co tutaj mogę zaobserwować. Golemy padają. Elegancko. Oj, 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 ale wlazliśmy tutaj. Nie no, to działa obszarowo, nie ma bata. Zobaczcie, co się dzieje.
O, strzałki się przydadzą. Tutaj jeżeli traficie na szkielety, to trzeba się pilnować w tym przypadku. Dobra. Robimy wstrząsy, robimy wstrząsy. Wow! Kluczowy moment tutaj. Oj, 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 oj. Zatrucie, wszystko naraz. Ej, to jest dobry sposób na creepery, serio. Dodatkowy milion osiemset mamy damage'u, zobaczcie na to. To jest ten damage właśnie z tego wstrząsu. I to jest stale nam, stale nam podnosi cały D P S, że tak mogę powiedzieć. Czyli obrażenia na sekundę. Wow! Dobra, życie, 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 życie. I fajne jest to, że właśnie e, długość resetowania się tego artefaktu jest tylko osiem sekund. Naprawdę bez nawet wybuchającej cięciwy e, mamy szansę na właśnie cały czas używanie tego artefaktu. I to dosyć często. Cały czas... O! Zagapiłem się na pasek na dole. Nadal Apokalipsa plus dwadzieścia pięć jest dosyć wymagająca, także trzeba się pilnować na każdym kroku, bo można się zdziwić właśnie. Jeden misklik nie w tą czy w tamtą i nagle po nas, tak? Creeper pojawia się nie wiadomo skąd. Dobra, wybuchać, wybuchać, oj, oj, oj. Niedobrze, niedobrze. Dobra, miksturka jest. Artefakt jest. Cyk. Prawie na hita. Kolejna panda uratowana. Warto zbierać wszystkie itemki z wszystkich D L C-ków, bo nawet nie wiecie, kiedy wam się przydadzą. Oj, te creepery nas tutaj dręczą. Ale tak to jest. To jest właśnie Jungle Awakens. Łaskowy szpant. No jakieś krytyki też się czasami trafią. Dobra, cały czas się pilnuję, żeby używać wstrząsu. Jednak trzeba zerkać, to jest jedyny minus. Bo też nie chcę cały czas klikać raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bo mam na klawiaturze właśnie yy, te przyciski. Dobra, i kolejny, cyk. Ale dobrze to działa na zenchantowane moby. Dowódca jest. Dobra, bierzemy dowódcę chyba, co? Raczej nie będzie nam yy, tutaj robić jakiegoś problemu, bo nie jest to daily trial, a zwykła misja, tajna misja. Okej, tu jeszcze musimy wejść. Oho, mamy go, dobra. Patrzcie, jak mu szybko życie znika. Ale nas też łoi. Zwiększone zagrożenie. No cóż, ale raczej na nas to nie robi wrażenia. Zobaczymy później. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy pod koniec, czy tu jeszcze coś nas zadziwi. Pewnie się trafią zenchantowane creepery, to no będzie dużo bardziej zwiększone zagrożenie. Ale to się jeszcze przekonamy o tym. O, kolejny dowódca, oj, oj, oj. Niedobrze, niedobrze.
O, jest creeper. Oj, pająki, niedobrze. Dobra, cały czas artefakt musi być uruchomiony. Cały czas się skupiam właśnie. To jest jeden minus, że cały czas się skupiam jednak na tym pasku dolnym i nie patrzę na mój stan zdrowia. I to mnie gubi, zobaczcie, już prawie zginąłem znowu. No niestety trafili mnie tutaj, ta plujka mnie trafiła, dziady go jedna. Gdzie ten dowódca? O, jest. O, strzelający, dobra. Dawaj, dawaj tutaj. Fajnie, gdybyśmy też użyli zbroi pod artefakty, które zwiększają o połowę e, obrażenia właśnie z tych artefaktów, ale niestety e, nie znalazłem w swoim ekwipunku żadnej zbroi takiej, która dałaby mi jakikolwiek szansę na pokrycie plus dwadzieścia pięć, bo też chciałbym, wiecie, mieć też jakąś swobodę ruchu, a nie po prostu podchodzić i zaraz uciekać, no bo ten odcinek miałby chyba z sześć godzin, zanim ja bym to po prostu zrobił. Szybki atak, no te creepery, no faktycznie szybki atak. Dobra. Podejście i szybki unik, a i znowu trafiło mnie, ja, ja to jestem mistrzem creeperów na pewno. Okej, czyżby to już koniec? Nie, no chyba nie. Patrzcie, ale to jest to, wchodzimy w spota, uruchamiamy wstrząs i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Też na początku i kresie mam założoną eksplozję, to ten efekt jeszcze dodatkowo się nam tutaj kombi fajnie. Dodatkowo uderzenie otchłani, zobaczcie, wszystkie, wszystkie enchanty mamy już, można powiedzieć, w wersji ultimate, dosłownie wszystko naraz się dzieje. Zapominam, że mam zwiększone zagrożenie i to jest to właśnie. Ach, pająki! Uciekać mi stąd. O, i pyk. I to jest właśnie ten efekt. Niesamowite. Wchodzimy w moby i kurde po nich. Superancko to działa. Dobra, kolejne slimy. Cyk. Jedyny minus jest właśnie używania tego artefaktu, gdzie macie daily trial i są pewne przeszkadzacze w postaci zwiększenia życia mobów. No i ten artefakt wtedy staje się dosyć bezużyteczny, no bo milion osiemset damage'u nie robi na nich wrażenia, jeżeli mają o sto parę więcej e, procent życia. O, i katana mistrza, super. Ale dzisiaj ładnie dropi, no. I jak na razie widzę, że ten wstrząs bardziej się przydaje na moby, na trash. Im więcej mobów, tym lepiej. No i cóż, my tu gadu gadu, a misja wykonana. Dotrzyj do łodzi. Straciłem dosłownie dwa życia i się udało. Zobaczymy, co z kapitanów najazdu tutaj nam wydropi jeszcze. To jest też taka ciekawostka. Z dwóch mieliśmy dwa sztandary. No i pewnie jakaś zielonka, no przecież nie może być nic innego.
Okej, spaczone nasiona. Też się przydadzą. Lazurowy szperacz. No i co? To by było na tyle. Jak widać, trzy razy wielki wstrząs ma sens, da się tym grać, także polecam wam sprawdzić swoje siły w takim challenge'u. No i co? Czy mogę polecić? Wydaje mi się, że raczej tak, ale nie jest to ten uniwersalny styl grania, jak zawsze używaliśmy, gdzie mieliśmy amulet z żelaznej skóry, gong osłabienia i grzybka. No, do tego stylu grania człowiek się przyzwyczaja, ale myślę, że mogę rekomendować. Jeżeli macie nadmiar tego artefaktu, spróbujcie sobie, przetestujcie sobie sami. Myślę, że jest całkiem fajnie. Dajcie znać w komentarzu, jakie jeszcze artefakty myślicie, że warto by było tak spróbować sobie poużywać trzy, jako trzy na raz. Dzięki za oglądanie, na razie, siemanko i cześć!